Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat. For you're not here. It's another Christmas time without you.
Mateusz. To To Marczunio. Tato.
I wanna hold you so close.
Mateusz. Mateusz. Julcia.
Never ever let go. We'll go walking and play around in the snow.
Lena. Mama.
Mama chyba była grzeczna, jak tyle prezentów ma, nie?
Watch the sun go down.
Podpisane jest.
Gdzie?
And then the moon appear.
Starło się?
We'll eat mince pies and drink red wine and beer.
Pokaż. O, tutaj jest podpisane. Na górze.
Then we'll cuddle closer like we just love to do.
No. Ja nie byłem niegrzeczny dzisiaj. To było.
Oh, babe, I wanna spend Christmas time with you.
A ja. Dlaczego ja tak mało dostałem?
Słucham?
Wy tak dużo prezentów, a ja tylko 3.
Christmas time with you.
Mateusz 4.
I want Christmas time with
A nie, to tam jeszcze jest.
A tam są jeszcze.
you.
Ja nie ma już za półką.
I asked Father Christmas now for just one little thing.
Aha. Jest tata i tata. Będzie to idiota.
It's something
Cieszę się. Piękna.
only angels can bring.
Piękna to jest.
Język angielski jest słowny.
To see you walk on in here now through that creaky little door. Couldn't want
Dobre masz?
anything more. Me feeling sad, hurt and blue.
Włączę.
Oh, babe, wanna
To też koszula nocna?
Nie.
spend Christmas
Mama, popatrz!
No, sukienka, bardziej tunika.
time with you.
No super, bardzo się cieszę, super piękne.
Nie.
Będziemy grać, nie?
No.
I ostatnia.
Christmas time with you.
Co to jest?
My Christmas should be
To co to jest?
Słuchawki to są!
with you.
A swoje słuchawki będę.
Pokaż. Tak, to są słuchawki.
No.
Look out your window,
Ja nie mam telefonu. To będzie to. To będzie tak pewnie to. Milion.
Milionerzy.
No.
Getting ready to eat.
A tu ja też mam taśmę tutaj. Dziękuję, mamo, za to. Te słuchawki piękne one są. Otwórz mi to, w tej folii.
Ej, co?
O, da się otworzyć. Okej, chcę zobaczyć.
Ale to jest Antosia prezent.
A to Antek mi kazał otworzyć.
Mhm.
To jest odbie... Czekaj. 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 Na uszy mi prawie się mieszczą.
No są, one muszą być takie większe.
Jakie... To się da otworzyć, czy nie? Nie.
Bo to jest takie, bo to jest, są, że możesz sobie podłączyć gdzieś. Bo ja mam taki bezprzewodowy.
Dziękuję, święty Mikołaju.
Tak, to jest... A, to jest taki
Będziecie mieli na czym stać już. To znaczy nie to, że nie mieliście, ale ostatnio właśnie miałam popsute, bo mi dzieciaczki popsuły i teraz dostałam od gwiazdki nowe.
Jeden. Co ty tu zwinąłeś to wszystko? A czekaj. Czekaj, pokaż mi to i tamto.
Dzień dobry w Boże Narodzenie. Brzuchy nakarmione. Nie widać mnie spod tego szalika, bo u nas jest dzisiaj duży mróz. Mówię wam, wczoraj cieszyłam się śniegiem, który padał. Mieliśmy ładną białą wigilię, a na wieczór przyszła odwilż i zamiast śniegu padał deszcz. A dzisiaj rano przyszedł mróz. No i niestety, ale jest bardzo ślisko na drodze i nawet przez cały dzień odwilży nie było, bo do tej pory jest mróz.
No jest okropnie ślisko na drodze. Także, tak jak widzicie, gdzie jestem, brzuchy nakarmione, więc teraz po nakarmieniu brzuchów swoich trzeba nakarmić inne brzuchy. No nie wiem, jak to w sumie określić, ale spotkania z żyjącymi wszystkimi są ważne, ale i z tymi nieżyjącymi w Boże Narodzenie też warto właśnie odwiedzić. No i podzielić się tym symbolicznym opłatkiem, więc my zawsze tak czynimy, że wiadomo, najpierw spotykamy się z wszystkimi. To znaczy, no może nie z wszystkimi, ale spotykamy się z tymi żyjącymi, a później właśnie idziemy też do tych, którzy odeszli. Okej, dobra, ja się teraz z wami rozłączę i później się na pewno jeszcze z wami połączę, bo może jeszcze zobaczymy te dekoracje nasze bożonarodzeniowe w Lublinie. A Antoś idzie mówić dzień dobry.
Dzień dobry.
I witajcie ciemną nocą. Jeszcze przyszliśmy teraz oczywiście po gościnie, przyszliśmy tutaj na krakowskie przedmieście w Lublinie zobaczyć dekoracje bożonarodzeniowe i wracamy do domu.
Zmieniało?
I muszę wam powiedzieć, że mimo dużego mrozu ludziom nie przeszkadza spacerowanie po krakowskim przedmieściu w Lublinie, bo naprawdę jest bardzo dużo ludzi na spacerze. Ale i dekoracje też są bardzo, bardzo ładne. Zaraz wam pokażę. O, znaleźliśmy szopkę, bo właśnie szopki szukamy. Zawsze była pod bramą krakowską, a teraz ją przenieśli tutaj. Także idziemy oglądać szopkę. Już was przełączam teraz na dekoracje świąteczne.
December, we give our gifts, wishing well to our world. Peace on earth to everyone. A time to be joyful when all is calm and all is bright. But why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all.
Co?
Tak blisko jesteśmy.
There are times I can remember with family and friends. The light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We made time, but why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. Come, let us
A 24 na 2?
24 na 2, 12.
No to który jest największy? I gdzie miałeś najwięcej?
B.
No?
B. Dobrze.
No jestem czerwony.
A to jest najstarsze.
No to dobra, ale Julka, teraz ty.
Antek, Julka.
To tak samo je.
Siadasz?
Julka, chodź.
Weź to tata.
No. Już?
Tak.
Czytaj.
Sojka A, Aligator B, Focha, C, Pekos, D, Ropucha.
Holy nights and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all.
A, Aligator.
I późne poniedziałkowe dzień dobry, w sumie to na pożegnanie bardziej, bo mam trochę materiału z Bożego Narodzenia, ciuteczkę ze wczoraj, czyli z drugiego dnia świąt, ale z wczorajszego dnia to tak niewiele, bardzo mało. I tak stwierdziłam, że dzisiaj bym to poskładała do kupy i pewnie jutro rano by wpadło na kanał, czyli we wtorek, to Wam powiem od razu, co będę robić.
A to się zegarek odzywa, pij wodę pewnie. Bo ja mam właśnie na zegarku ustawione to picie, żeby mi przypominało picie wody. A że go nie mam teraz na rękach, bo myłam głowę, więc jest sobie tam na półce, no i tak go słychać właśnie o tym przypomnieniu, że mam pić wodę. Bo jednak u mnie z piciem wody, no to tak trochę niekoniecznie jest po drodze. Więc wam wrzucę te dwa dni, jakoś do kupy zbiorę to wszystko, zobaczę, ile w ogóle tego wszystkiego wyszło. No i jakiś tam taki vlog świąteczny pojawi się też na kanale. Minutkę. I na czym to ja skończyłam, bo już nie pamiętam. Więc, to będzie słowo więc tylko w tym non-stop. No i wybili mnie z tropu i nie wiem, o czym miałam mówić. Nasze święta minęły bardzo spokojnie. Tak jak będziecie widzieć, byłam na cmentarzu i tam mówiłam o napełnieniu brzuchów, że jedne są brzuchy napełnione i drugie trzeba napełnić. To chodziło mi bardziej o to, że jak ja mam brzuch napełniony, no to teraz trzeba by było pójść i też odwiedzić i napełnić duszę bardziej. I o to mi chodziło, bardziej nakarmić duszę właśnie tych, co odeszli od nas i nie spędzali tych świąt z nami, to o to bardziej mi chodziło. Także my byliśmy też na cmentarzu, będziecie widzieć, to znaczy widzieliście już i potem te dekoracje lubelskie, gdzie mi się rozładował telefon, nie wiem dlaczego, bo miałam 50% baterii, poszłam chyba z powodu tego mrozu. Z powodu tego mrozu miałam baterii 50%, chodziliśmy po tym krakowskim przedmieściu i nagle mi się zrobił 1%, więc tych dekoracji tyle, ile wyszło, to tyle będzie, bo zdjęcia później to Julcia robiła swoim telefonem, żeby wiecie, żeby nie rozładował się też i jej telefon, bo przecież na powrót ona musi mieć telefon, bo tam sobie gra czy słucha po drodze, jak wracamy do domu. Więc to jeszcze miałam Wam powiedzieć. No i drugi dzień świąt to też tak jak widzieliście, graliśmy z dziećmi w te nasze gry. Później Wam jeszcze raz dokładnie pokażę. I te milionerzy to nam się bardzo podobają. Ta gra podoba nam się, ta naprawdę gra bardzo. I tą grę polecamy, ale to później Wam jeszcze dokładnie ją pokażę. Pokażę Wam te karteczki i te wszystkie inne punkty. Także właśnie ja uważam też, że nie tylko trzeba napełnić swoje brzuchy, ale trzeba też pójść i poodwiedzać też i ludzi, osoby nam bliskie na cmentarzu.
bo wiadomo, że ich też brakowało przy tym świątecznym, wigilijnym stole i to też należało właśnie pójść i wszystkich poodwiedzać. Oczywiście w miarę możliwości, bo jeżeli tam to gdzieś są daleko, tak jak na przykład mój ojciec chrzestny, no to on daleko jest pochowany, no więc jego nie byłam w stanie odwiedzić, ale zawsze właśnie jak jestem u mamy, to zawsze o nim pamiętam. No i właśnie jak za mamę, no to już wiadomo, że i za mojego ojca chrzestnego też zawsze pacierz się zmówi. Bo to już tak jak to nasza pani katechetka mówi, że nieważne gdzie kto leży, ważne, że się idzie i ważne, że się też i na tym cmentarzu modli za tą osobę, która leży gdzieś tam daleko. Dobra, koniec zmęcenia, bo żeby wiecie, ten świąteczny też nie był znowu taki za długi. Także ja się z Wami żegnam. Jak Wam się podobał taki świąteczny vlog, to serdecznie prosimy o tego kciuka w górę i o subskrypcję. Jeżeli ktoś nas jeszcze nie subskrybuje, będzie nam naprawdę bardzo miło. Oczywiście dziękujemy serdecznie za wszystkie nowo przybyłe osoby, które nas zasubskrybowały i nas oglądają. Za to właśnie serdecznie dziękujemy wszystkim nowym przybyłym widzom. A teraz pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!